Magdalena Suchodolska, witam Państwa bardzo serdecznie w studiu Telewizji Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy na żywo, rzecz jasna program Galaktyka Pomerania. Rozpoczynamy to piątkowe wydanie, piątkowe letnie wydanie chciałoby się powiedzieć, bo pogoda, no właśnie, nawet zrobiło się teraz ciepło, a kiedy robi się ciepło, zaczynamy wychodzić na zewnątrz i zaczynamy korzystać z balkonu. Balkon staje się takim naszym troszeczkę oknem na świat, miejscem, w którym możemy powdychać troszeczkę świeżego powietrza. No i właśnie. E, miło jest wdychać to świeże powietrze przy ładnych doniczkach, przy ładnie przystrojonym balkonie. Agnieszka Sowińska jest naszym gościem z Dekokreacji. Witamy bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Artystka, e, plastyk, również organizatorka e, różnego rodzaju szkoleń właśnie z technik, które dzisiaj będziemy Państwu przedstawiać, ponieważ pani Agnieszka jest naszym gościem przez cały dzisiejszy odcinek i będzie pokazywać i podpowiadać, w jaki sposób przystroić Państwa balkon, żeby naprawdę miło spędzało się tam czas i żeby te doniczki wcale nie były plastikowe i zwykłe, a żeby wyglądały na przykład tak. No właśnie, co, co tutaj mamy?
Ma- mamy tutaj przykład osłonki na doniczkę drewnianej, e, ozdobioną szablonami i techniką dekupażu serwetkami. E, jest to przykład pracy, która jest do zrobienia samodzielnego według swojego pomysłu i stworzenia z, z balkonu, z, ze swojego tarasu takiej własnej przestrzeni, ponieważ e, no, jest taki trend od pewnego czasu, żeby przenosić e, ten nasz dom, przedłużać na ogród i na, na balkon, więc ten mały kawałek, chociażby te kilka metrów, które mamy, wystarczy nam do tego, żeby zaaranżować miejsce miłe do wypoczynku.
No właśnie, w jaki sposób aranżujemy to miejsce? Jak możemy przyzdobić nasz balkon poza kwiatami?
No właśnie, nawiązując do tego, co powiedziałam, powinniśmy chyba się starać do tego, żeby stworzyć taką, tak, nadać takiej przytulności balkonom, żeby móc nawet na tej małej powierzchni postawić fotel, mały chociażby stoliczek, książkę, a jeżeli wokół są jakieś miłe dla oka przedmioty, lampiony, to takie miejsce na pewno sprzyja odpoczynkowi, więc po prostu starajmy się, żeby dobierać takie elementy, które będą nadawały charakter w, że tak powiem, tej otwartej przestrzeni zielonej.
Dzisiaj tak naprawdę zależy nam, żeby wszystko było szybko i ładnie, dlatego często po prostu jedziemy do marketu czy do, czy do centrum e, z kwiatami, centrum, centrum florystycznego i kupujemy gotowe e, wiązanki, gotowe doniczki, ale tak naprawdę chyba dużo więcej radości, dużo przyjemniej jest się w miejscu, które jest nasze prywatne, zrobione przez nas.
Oj, oczywiście, oczywiście.
Ale tutaj też pojawia się pytanie, bo żeby ta, w taki sposób zaaranżować balkon, trzeba mieć na pewno czas i pomysł na to. Proszę nam podpowiedzieć, w jaki sposób możemy chociażby przystrajać doniczki i ile czasu nam to zajmuje.
Po pierwsze myślę, że na pewno czas się znajdzie, bo to y, przeczytanie kilku, kilku stron książek y, na balkonie właśnie możemy y, wykorzystać y, na takie twórcze y, działania. Nie zajmuje to dużo czasu, bo tak naprawdę niewiele materiałów nam jest potrzebne do tego, żeby stworzyć coś fajnego. Wystarczą farby akrylowe, czasami jakiś motyw papierowy, czasami jakiś szablon, czasami po prostu własna inwencja i pędzel, żeby namalować, stworzyć coś oryginalnego i jesteśmy w stanie to zrobić w dwie trzy godzinki właściwie w jeden dzień, czyli jedno popołudnie może nam poskutkować tym, że już będziemy mieć piękną osłonkę, piękny lampion, czy piękno, piękną skrzynię na, na jakieś detale związane z naszym balkonem czy z ogródkiem.
Ja wiem, że osób, które zaczynają doceniać taki naturalizm, jest coraz więcej i, i tą indywidualność, i, i to, żeby nadawać właśnie naszemu mieszkaniu taki indywidualny, ciepły charakter, stwarzać miejsce, do którego faktycznie chce się wracać. I to chyba ma wymiar, wymiar i wyraz w tym, o czym rozmawiałyśmy przed wejściem na wizję, ponieważ tak jak wcześniej powiedziałam, Agnieszka organizuje również szkolenie dla osób, które chciałyby się takich rzeczy nauczyć. Jakim to się cieszy zainteresowaniem w Szczecinie?
Bardzo dużo i myślę, że coraz większym. Faktycznie dekokreację, nasze centrum hobbystyczne prowadzimy właściwie już szósty rok, działalność szkoleniową troszeczkę dłużej i faktycznie z roku na rok przybywa tych osób ku naszej ogromnej uciesze i radości, bo to jest fantastyczne zarażać kolejne osoby. Widać, że i panie, i panowie dążą do tego, żeby ten nasz świat wokół był lepszy, taki nasz bardziej, tak? Bardziej piękniejszy, milszy i żebyśmy własnymi rękoma kreowali tę naszą przestrzeń.
No i właśnie w jakich kierunkach staramy się działać? To jest na pewno dekupaż.
Tak, to jest dekupaż, ale to są też różne techniki zdobienia, które dekupażowi, dekupażowi mogą towarzyszyć. To są i złocenia, to są i techniki postarzenia powierzchni, stylizacji drewna na przykład. To są, powierzch- to są techniki związane z efektami strukturalnymi, z pastami strukturalnymi, ale również zupełnie inne bajki, jak na przykład zabawa filcowanie, czyli tworzenie z wełny materiału, jakim jest filc, zabawa papierem, takim jak na przykład technika scrapbookingu czy cardmakingu, ale także malowanie na jedwabiu, witraż. No, staramy się poszukiwać tych różnych, różnych dróg rozwoju i dróg wyrażania siebie właśnie w różnych technikach.
Wydaje nam się, że te robótki ręczne to jest taka domena osób starszych, babć, które mają troszeczkę więcej czasu, tak jak już rozmawiałyśmy wcześniej, i dużo pomysłów i nie są przyzwyczajone do tego, żeby w sklepie kupować już gotowe, ale czy to też znajduje odzwierciedlenie właśnie w takich warsztatach, czy tam też pojawiają się osoby młode, no i mężczyźni?
No właśnie tu Cię zaskoczę, bo absolutnie nie ma to odzwierciedlenia. Oczywiście są osoby starsze, są panie, które przechodzą na emeryturę, są panie młodsze, ale są też i dwunastoletnie dziewczynki, które na przykład babcie, babcia wysyła na warsztaty, bo wykazuje predyspozycje plastyczne i bardzo jakieś fajne, fajne pomysły. Tak naprawdę na warsztatach spotykają się panie i panowie od bardzo młodego wieku po, po bardzo zaawansowany.
Agnieszko, to w takim razie, żeby nie przytrzymywać naszych widzów, podejdźmy do stolika, przy którym będziesz e, przez cały dzisiejszy program i powiedzmy, pokażmy, co będziesz przystrajać, co możemy sobie później e, w domu samemu przygotować.
Mhm. Dzisiaj wykorzystam technikę shabby chic. To jest taką, te, taka technika, akurat na, na, na stoliku mamy tackę wykonaną tą techniką, gdzie wykorzystujemy przetarcia i przecierki. Coś bardzo na czasie, ponieważ no, te stylizacje balkonów, stylizacje przestrzeni wokół nas teraz bardzo pretendują właśnie w klimatach takich skandynawskich techniki shabby chic, techniki vintage, czyli właśnie przetarcia, bielenia różnego rodzaju. Dzisiaj stworzymy sobie na bazie, na bazie takiej tacy obrazek z motywem ziołowym. Tu jest akurat, co ciekawe, wykorzystane, wykorzystana technika przenoszenia wydruku. To nie jest papier, to jest przenoszony wydruk. Też bardzo fajna sprawa, techniki transferowe, warto poszukać coś na ten temat.
E, czyli co przygotowujemy, co mamy? To jest zwykła serwetka.
To jest zwykła serwetka, taka papierowa, natomiast jest kwestia do wybrania wzorów. Popatrzcie, ja tutaj przyniosłem ze sobą kilka, kilka wzorów ziołowych, bo to się naj, naj, najbardziej, że tak powiem, nam wiąże z takim te, tematyką właśnie zielnika przydomowego. Natomiast to jest tylko góra, wierzch, wierzchołek góry wielkiej, mamy nieskończoną ilość możliwości i wzorów, tak? Więc dzisiaj sobie to zastosujemy. Jeżeli damy radę, jeżeli zdążymy, to również popracujemy troszeczkę z szablonami, co też jest bardzo prostą, a bardzo wdzięczną pracą.
A co poza serwetką będzie nam potrzebne? Klej, specjalistyczne, specjalisty, specjalistyczne rzeczy. W co osoba, która chciałaby właśnie w taki indywidualny sposób e, przyzdobić właśnie taki motyw, kawałek drewna, powinna, powinna mieć ze sobą? Co będziesz używać?
Wbrew pozorom to wcale nie trzeba mieć nie wiadomo jak specjalistycznych rzeczy. Oczywiście warto się udać do sklepu hobbystycznego, taki jak nasz, po, po, po dobry klej do dekupażu, bo on jest podstawą udanego i wygodnego tworzenia, ale równie, również możemy wykorzystywać po prostu farby akrylowe, takie, które są dostępne wszędzie indziej, no i lakiery. Warto oczywiście zwrócić uwagę, żeby to były lakiery z atestami, żeby to Były lakiery dopuszczone, że tak powiem, do kontaktu również dla dzieci. My takie lakiery właśnie mamy w swojej ofercie i też na, na takich będziemy pracować.
W takim razie, Szanowni Państwo, obiecuję, że dzisiaj krok po kroku będziemy pokazywać, w jaki sposób będziemy przygotowywać właśnie i indywidualizować taką deseczkę i takie rzeczy, takie rzeczy w domu. Mamy pustą deseczkę i na razie podejrzewam, że będziemy rozpoczynać od serwetek.
Mhm.
Przy, przed każdym wywiadem, czyli średnio pięć razy będę do Agnieszki podchodzić i sprawdzać, żebyście Państwo na bieżąco mogli, żebyście Państwo po prostu się nie pogubili. A tymczasem, Agnieszko, Ty możesz pracować, a ja Państwu przedstawię przegląd kulturalny.
Dziękuję pięknie.
Do zobaczenia. Przegląd kulturalny rozpoczynamy rzecz jasna kulturą wysoką, czyli na co warto wybrać się dziś wieczorem do teatru czy też kina. O godzinie dziewiętnastej w Teatrze Współczesnym rozpoczyna się spektakl pod tytułem Mały rodzinny interes. O dwudziestej trzydzieści jest jeszcze trochę czasu, na pewno są jeszcze wolne miejsca, bo w Akademickim Domu Kultury przy Malczewskiego, czyli w Domu Marynarza po prostu, rozpoczyna się spektakl sto szekli. dwudziesta pierwsza trzydzieści to dzieła wszystkie Szekspira, grane w piwnicy przy krypcie. I tutaj chciałabym Państwa zachęcić, ponieważ zapowiada się naprawdę ciekawie. Autorzy mówią, że będzie to mieszanka pastiszu, parodii i odniesień do kolorytu współczesności, a wszystko na kanwie fragmentów, tytułów czy pojedynczych kwestii wyjętych z Szekspira. A dla tych, którzy na przykład chcieliby dzisiaj spędzić wieczór w kinie, mogę polecić z kina Pionier takie seanse jak Cygan, Czarodziejka, Heniek i nie ma tego złego. Szanowni Państwo, to był przegląd kulturalny. Agnieszka pracuje, więc mamy jeszcze trochę czasu, żeby, żeby popatrzeć, jak zindywidualizować i jak czynić nasz dom cieplejszym, przytulniejszym. A teraz, Szanowni Państwo, serwis informacyjny, czyli porcja najświeższych informacji zebrana przez naszych reporterów. Wracamy do studia telewizji Pomerania o godzinie siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.